Dzisiaj zabieram Państwa do północnej Anglii, do znanego ze swojej spokojnej atmosfery hrabstwa North Yorkshire. Jest to region znany z zielonych wzgórz, przyjaznych mieszkańców i spokojnego życia w małych miasteczkach. Jednak latem 2005 roku spokój ten został nagle zakłócony. 19-letnia Jenny Nicholl wyszła z domu bez słowa i nigdy nie wróciła. Jenny była pełną życia młodą kobietą, kochaną przez przyjaciół, z pasją oddającą się muzyce. Lubiła rocka, była fanką Jimi Hendrixa i grała w zespole No Fouling. Występowała nawet na festiwalach, a jej zespół dotarł do finału konkursu Battle of the Bands. Wszyscy w małym miasteczku, w którym mieszkała, ją znali. W sklepie, w którym pracowała, w pubach, do których chodziła, podczas wieczorów, na których występowała. Mieszkała z rodziną na Bolton Avenue. Jej mama Ann, tata Brian. Zwykłe, spokojne życie rodzinne. Aż do wieczora 30 czerwca 2005 roku. Jenny, wychodząc z domu, powiedziała tylko: nie wrócę dziś wieczorem. Sądząc po rzeczach, które zabrała ze sobą, wybierała się na kemping. Było to dla niej czymś zupełnie normalnym. Wyjeżdżała z przyjaciółmi na kemping i wracała następnego dnia. Tej nocy nikt się nie martwił. Nikt nie wiedział, że to nie była zwykła nocna wycieczka. Następnego dnia Jenny miała zabrać swoją przyjaciółkę samochodem i razem miały wyjść wieczorem. Ale nie pojawiła się o umówionej porze. Nie odbierała telefonu. Nie odpowiadała na wiadomości. Jej przyjaciółka pomyślała najpierw, że coś się stało, może nie ma zasięgu na kempingu. Ale kiedy dzień się skończył, Jenny nadal nie było. W poniedziałek sytuacja stała się poważna. Jenny nie przyszła do pracy. Było to bardzo nietypowe dla Jenny. W sklepie, w którym pracowała, nikt nie miał od niej żadnych wiadomości. Jej przyjaciele, rodzina, wszyscy zadawali to samo pytanie. Gdzie jest Jenny? Po 4 dniach jej matka nie wytrzymała dłużej i oficjalnie zgłosiła zaginięcie Jenny. Tego samego dnia znaleziono biały samochód Jenny, Rover 214 i stał na parkingu pubu, jakby ktoś go tam zostawił w pośpiechu. Nie było kluczyków, nie było Jenny, nie było żadnych śladów. To był pierwszy prawdziwy przełom dla rodziny. Do tej pory myśleli, że może została u przyjaciela, może zmieniła plany. Ale samochód był na miejscu, a Jenny nigdzie nie było. Policja natychmiast ogłosiła publiczne poszukiwania. Podano szczegółowe informacje o wzroście Jenny, kolorze włosów, ubraniach, które miała na sobie tego dnia. Wydrukowano setki plakatów, jednak nikt nie zgłosił, że widział ją po tym dniu. Cisza zaczęła budzić niepokój. Rodzina i ekipy natychmiast rozpoczęły szeroko zakrojone poszukiwania. Przeszukiwano lasy, w których Jenny lubiła biwakować i często bywała. Rodzice szukali córki wszędzie. W końcu znaleźli coś w lesie zwanym Sandbag Plantation. Kosmetyki Jenny i koszulka nocna.
Były ukryte wśród liści. Był to najwyraźniejszy znak, że Jenny przebywała w tej okolicy. Nie był to jednak dobry znak, ponieważ obecność tych rzeczy, a nie samej Jenny, wskazywała na znacznie mroczniejszy aspekt sprawy. W międzyczasie przyjaciele Jenny przekazali policji informacje na temat jej osobowości. Jenny była osobą zamkniętą w sobie, nie dzieliła się swoimi problemami, trzymała je w tajemnicy. To utrudniało pracę policji, ponieważ aby zrozumieć, że ktoś coś zaplanował i zniknął, zazwyczaj istnieją pewne oznaki znane najbliższemu otoczeniu. Wypłata pieniędzy, przygotowania do podróży, zwierzenia komuś. Ale Jenny nie pozostawiła po sobie żadnych śladów. 6 lipca policja ogłosiła, że jest bardzo zaniepokojona. Następnego dnia w komendzie policji w Richmond utworzono jednostkę do zdarzeń. 20 funkcjonariuszy zostało przydzielonych wyłącznie do tej sprawy. Skontaktowano się z klientami pubu, przyjaciółmi i znajomymi Jenny. Przeszukano wszystkich. Jednak nadal nie było odpowiedzi. 10 lipca główny detektyw Pete Martin zwrócił się do Jenny w telewizji z prośbą o skontaktowanie się z rodziną. Jej rodzina nie odrywała się od telefonu. Ludzie przeszukiwali ulice. Ale wynik był taki sam. Ta cisza sprawiła, że policja zaczęła rozważać inne możliwości. W miarę postępów śledztwa policja zbadała, z kim Jenny się spotykała. W końcu dotarła do ważnej informacji. Jenny spotykała się z mężczyzną, którego znali. Był to David Hodgson, mężczyzna w wieku około 40 lat, żonaty, ojciec dwójki dzieci. Co więcej, Jenny znała go od dzieciństwa, ponieważ córki Davida chodziły do tej samej szkoły co Jenny. Co gorsza, okazało się, że David manipulował Jenny od 14 roku życia. Ta informacja całkowicie zmieniła sytuację. Policja przesłuchała Davida. Najpierw zaprzeczył, jakoby łączył ich jakikolwiek związek. Następnie przyznał, że kilka razy byli razem, gdy Jenny skończyła 16 lat. Jednak nawet to nie było całą prawdą. Policja wiedziała, że David i jego brat Robert zbudowali w lesie różne schronienia. David powiedział: nigdy nie zabrałem Jenny do tych schronień. Jednak wyniki badań DNA zaprzeczyły jego słowom. Okazało się, że Jenny i David mieli kontakt seksualny w tych schronieniach. To odkrycie sprawiło, że David znalazł się w centrum śledztwa. Kilka dni po zniknięciu Jenny zaczęły pojawiać się wiadomości, które wyglądały, jakby zostały wysłane z jej telefonu. Wiadomości były adresowane do jej przyjaciół i ojca. Ich treść miała charakter: nie martwcie się, wszystko w porządku. Jenny pisała, że jest w Szkocji, mieszka z chłopakiem i nie zamierza wracać. Na pierwszy rzut oka wydawało się to uspokajające, ale ton wiadomości nie pasował do stylu Jenny. Na przykład w jednej z wiadomości znalazły się ostre słowa: dlaczego mnie nienawidzisz? Mama i tak mnie nie chce. Nie wrócę. Policja też mnie nie znajdzie.
W innej wiadomości napisała: byłam na kempingu, było fajnie, muszę wracać. Wiadomości zostały wysłane z Carlisle i granicy szkockiej. To zaniepokoiło policję. Nie było bowiem żadnych śladów, że Jenny przygotowywała się do wyjazdu w te okolice. W torbie nie miała nawet odpowiedniego sprzętu kempingowego. Nie wypłaciła pieniędzy, nie planowała niczego z nikim. Krótko mówiąc, wiadomości te nie pasowały do zachowania Jenny przed jej zniknięciem. Policja nie wykluczyła tej możliwości od razu, ale matka Jenny nie do końca wierzyła w te wiadomości. Pojechała nawet do miejsc wymienionych w wiadomościach, aby poszukać córki, ale nie znalazła Jenny. Co więcej, po dniach, w których wysłano te wiadomości, telefon Jenny nigdy więcej się nie włączył, a urządzenie nigdy nie zostało odnalezione. Sytuacja ta nasunęła detektywowi Pete'owi Martinowi pytanie. Czy to naprawdę Jenny wysłała te wiadomości, czy też ktoś podszywał się pod nią? Niektóre informacje zawarte w wiadomościach, na przykład drobne szczegóły, takie jak awaria skrzyni biegów w samochodzie Jenny, mogły być znane tylko najbliższemu otoczeniu Jenny. Sugerowało to, że osoba stojąca za wiadomościami mogła być kimś bliskim Jenny. Ale była jeszcze jedna, znacznie ważniejsza kwestia – analiza językowa. Profesor Malcolm Coulthart, ekspert w dziedzinie kryminalistyki językowej, porównał wiadomości napisane przez Jenny z wiadomościami, które pojawiły się po jej zniknięciu. Jenny pisała niektóre słowa w charakterystyczny dla siebie sposób, na przykład phone zamiast phone, im zamiast I'm i see you zamiast see you. W wiadomościach, które pojawiły się po jej zniknięciu, styl ten całkowicie się zmienił. Słowa były napisane poprawnie, a struktura zdań była inna. Osoba pisząca te wiadomości najwyraźniej próbowała naśladować styl Jenny, ale nie udało jej się uchwycić drobnych szczegółów. Biorąc to wszystko pod uwagę, policja była prawie pewna, że wiadomości te nie pochodziły od Jenny. To sprawiło, że śledztwo znalazło się w jeszcze bardziej niejasnym punkcie. Po analizie językowej policja uznała Davida Hodgsona za najbardziej prawdopodobnego sprawcę. Był on bowiem osobą najbliższą Jenny, a jednocześnie mógł mieć motyw, aby zatuszować jej zniknięcie. Zeznania Davida były już same w sobie niespójne. Do tego doszły jeszcze zapisy jego ruchów. Okazało się, że w noc zaginięcia Jenny David również opuścił dom. Powiedział swojej rodzinie, że jedzie na obóz. Następnego ranka wrócił do domu. Było to dokładnie w tym samym czasie, kiedy Jenny prawdopodobnie była na obozie. Co więcej, w dniach, w których wysłano wiadomości po zaginięciu, David wynajął samochód. Po sprawdzeniu licznika kilometrów wynajętego samochodu okazało się, że przejechał on setki kilometrów. Odległości te prawie całkowicie pokrywały się z miejscami, z których wysłano wiadomości, czyli Carlisle i granicą Szkocji.
Kiedy zapytano Davida o powód tej podróży, nie potrafił udzielić jasnej odpowiedzi. Ponadto policja ustaliła podczas dochodzenia w tym regionie, że David i jego przyjaciele zbudowali w lesie różne schronienia. Schronienia te znajdowały się zarówno w pobliżu Sandbag Plantation, gdzie znaleziono rzeczy Jenny, jak i w miejscach, w których znaleziono DNA Jenny i Davida. Oznaczało to, że David bardzo dobrze znał ten obszar, istniało duże prawdopodobieństwo, że zabrał tam Jenny, a w noc jej zaginięcia nie był daleko od tego miejsca. Po połączeniu wszystkich tych elementów obraz zaczął się stopniowo wyostrzać. Jenny nie zaginęła. Coś jej się stało, a ktoś próbował to ukryć. Podczas trwających miesiące szeroko zakrojonych poszukiwań policja przeczesała lasy. Jaskinie, doły, strumienie, wrzosowiska. W poszukiwaniach uczestniczyły setki osób. Wezwano nawet żołnierzy, jednak nadal nie było śladu Jenny. Ta niepewność wyczerpywała zarówno rodzinę, jak i policję. W marcu 2006 roku nastąpił jednak przełom. W Sandbag Plantation znaleziono dwie ważne rzeczy należące do Jenny. Jej pluszowego misia i przenośny odtwarzacz muzyczny. Były to przedmioty, których Jenny nigdy się nie rozstawała. Miejsce, w którym je znaleziono, było na tyle charakterystyczne, że można było podejrzewać, iż zostały tam celowo pozostawione. Odkrycie to niemal potwierdzało, że Jenny coś się przydarzyło w tej okolicy. Jednocześnie całkowicie obalało twierdzenie Davida, że nigdy nie zabierał Jenny do tych schronisk. Teraz bowiem przedmioty Jenny znaleziono dokładnie w miejscu, w którym David często spędzał czas. Mimo to nadal brakowało najważniejszego – samej Jenny. Policja uznała jednak to odkrycie za bardzo ważne i rozszerzyła poszukiwania w okolicy. Ponownie przeszukano obszar o powierzchni 150 akrów. Jednak wynik pozostał bez zmian. W międzyczasie, gdy Jenny kończyła 20 lat, jej rodzina zorganizowała jej urodzinową akcję. W miejscu, w którym pracowała, zawieszono duży plakat. Matki nie przygotowały tortu urodzinowego, jak to robiły co roku. Pozostawiły tylko wiadomość z nadzieją na odnalezienie córki. Jednak wraz ze słabnącą nadzieją podejrzenia policji skupiały się coraz bardziej na jednym punkcie. David Hodgson nie tylko prowadził sekretny romans z Jenny, jego zazdrość, kontrolujące zachowanie i działania tej nocy sugerowały, że coś ukrywa. W miarę postępów śledztwa policja zaczęła też sprawdzać wszystkie cyfrowe ślady związane z życiem Jenny. Mieli nadzieję, że coś znajdą na komputerach w domu, w mailach i wiadomościach. Ale stało się coś nieoczekiwanego. Na komputerze ojca Jenny znaleziono nielegalne i poważne przestępstwa.
Chociaż potwierdzono, że materiały te nie miały związku z zaginięciem Jenny, dla rodziny i tak już trudny proces stał się jeszcze bardziej bolesny. Sytuacja ta wywarła ogromną presję zarówno na opinię publiczną, jak i na rodzinę. Rodzice, którzy i tak nie mogli odnaleźć śladu swojej córki, znaleźli się teraz pod lupą całego kraju. Sprawa trafiła do mediów, co spotęgowało cierpienie rodziny. Policja wielokrotnie podkreślała jednak, że odkrycie na komputerze nie ma żadnego związku z zaginięciem Jenny. Śledztwo nadal koncentrowało się na lesie, gdzie ostatnio widziano Jenny, oraz na działaniach Davida. W styczniu 2006 roku David i jego brat Robert zostali ponownie zatrzymani. Robert został wkrótce zwolniony, ale David w związku z coraz większą liczbą dowodów wskazujących na niego stał się głównym podejrzanym policji. Każde jego zeznanie zawierało sprzeczności. Nie potrafił dokładnie wyjaśnić, gdzie był w noc zaginięcia. Nie potrafił też podać sensownego powodu podróży samochodem, które odbył w dniach, w których wysłano wiadomości. Aby przyspieszyć śledztwo, wezwano zespół emerytowanych detektywów. Celem było znalezienie nowych szczegółów świeżym okiem. Policja wydawała się już pracować nad rozwiązaniem morderstwa, a nie sprawy zaginięcia. Jedynym problemem był brak ciała. Jednak każde nowe odkrycie coraz bardziej wskazywało, że Jenny nie zniknęła z własnej woli. W maju 2007 roku w końcu podjęto oczekiwany krok. David Hodgson został oficjalnie oskarżony o zabójstwo Jenny Nicholl. Decyzja ta była punktem zwrotnym, na który rodzina czekała ponad rok. Proces nie był jednak łatwy, ponieważ nie znaleziono ciała Jenny, a dowody wykorzystane w sprawie opierały się wyłącznie na zachowaniu i wynikach badań kryminalistycznych. Kiedy rozpoczęła się sprawa, życie prywatne Jenny zostało poddane szczegółowej analizie. Chociaż rodzina była przygotowana na tę sytuację, obserwowanie wydarzeń w sali sądowej było dla nich nową traumą. Obrona twierdziła, że Jenny miała problemy z ojcem i dlatego opuściła dom. Jednak sędzia stwierdził, że twierdzenia te są całkowicie bezpodstawne. Cel obrony był jednak jasny: utrzymać prawdopodobieństwo, że Jenny uciekła z własnej woli. Prokuratura przedstawiła wydarzenia w znacznie jaśniejszym świetle. Detektywi szczegółowo opisali zazdrosną i kontrolującą naturę Davida, tajemniczość jego związku z Jenny oraz wszystkie jego zachowania w dniu jej zaginięcia. Rejestry wynajmu samochodów, lokalizacje wysłanych wiadomości tekstowych, analiza językowa wiadomości, próbki DNA znalezione w schroniskach. Wszystko to wskazywało na jeden obraz. Prokurator twierdził, że Jenny spotkała się z Davidem w noc swojego zaginięcia, że między nimi mogło dojść do kłótni i że David zabił Jenny. Następnie ukrył jej ciało w lesie, a potem wysłał wiadomości, które miały sprawiać wrażenie, że Jenny nadal żyje, próbując zatrzeć ślady. Podczas rozpraw matka i ojciec Jenny wielokrotnie płakali.
Według nich najbardziej bolesne było to, że życie prywatne ich córki było rozbierane na kawałki na oczach wszystkich. Matka powiedziała później: myśleliśmy, że to my jesteśmy sądzeni. Ale mimo to byli tam obecni. Ich jedynym celem było dopilnowanie, aby sprawiedliwości stało się zadość w sprawie Jenny. Po 5 tygodniach wyczerpujących rozpraw sądowych ława przysięgłych jednogłośnie uznała Davida Hodgsona winnym zabójstwa Jenny Nicholl. Była to jedna z nielicznych spraw o zabójstwo, w których nie znaleziono ciała ofiary. Wszystkie dowody opierały się na zachowaniu, działaniach i manipulacjach Davida. Ława przysięgłych połączyła wszystkie elementy i doszła do jednego wniosku. Jenny nie żyła, a osobą, która ją zabiła, był David. Sędzia, ogłaszając wyrok, powiedział, że dowody są przytłaczające. Podkreślił, że ukrycie ciała Jenny spotęgowało cierpienie rodziny, było świadomym wyborem i że oskarżony nie okazał skruchy. David został skazany na dożywocie. Postanowiono, że spędzi w więzieniu co najmniej 18 lat. David nie zareagował na ogłoszenie wyroku. Nie okazał skruchy ani nie wykazał emocji. Pozostał bez wyrazu, tak jak podczas całego procesu. Dla rodziny wyrok nie był ulgą, ponieważ Jenny nadal była zaginiona. Matka powiedziała, nie ma nawet grobu. Ale przynajmniej oficjalnie potwierdzono, kim jest osoba odpowiedzialna za jej śmierć. Minęło wiele lat od skazania Davida. Każdego roku w dniu urodzin Jenny rodzina organizowała przed domem uroczystości upamiętniające ją w miejscu, gdzie zaginęła. Jednak nic nie łagodziło faktu, że Jenny nie odnaleziono. Jej matka w jednym z oświadczeń powiedziała: dziewczynka, którą urodziłam i wychowałam, mogła zostać gdzieś porzucona. Samo myślenie o tym jest nie do zniesienia. Policja, pracownicy domu pogrzebowego, rodzina wielokrotnie poruszali te kwestie. Jednak odpowiedź Davida była zawsze taka sama – milczenie. Sytuacja ta wywołała wielką dyskusję społeczną nie tylko wśród rodziny Jenny, ale także wśród wielu innych rodzin, które doświadczyły podobnych przypadków. Właśnie wtedy pojawiła się ustawa Helen. Ustawa ta miała na celu utrudnienie warunkowego zwolnienia sprawców morderstw, którzy odmawiali ujawnienia miejsca pochówku ofiary. Do dziś David przebywa w więzieniu, a miejsce pochówku Jenny pozostaje nieznane. Policjanci twierdzą, że nawet po latach podczas poszukiwań pamiętają tę sprawę. Jeden z emerytowanych policjantów powiedział: czasami w radiu leci piosenka i nagle myślę o Jenny. Nadal smuci mnie to, że nie udało nam się jej znaleźć. Rodzina nadal pozostaje w tym samym miejscu. Jedyne, czego chcą, to sprowadzenie Jenny do domu, aby ją pochować, aby się z nią pożegnać.